Zbliżenie, portret leżącego pieska. Trochę zdziwionego, że leży, a ja siedzę naprzeciwko niego i nie chcę, żeby do mnie podchodził, bo mam kamerę z obiektywem, którego on nie rozumie. Nie rozumie tej kamery i tego obiektywu. Po co kieruję w jego stronę? Takie coś czarne, długie. No teraz sobie mlaska, oblizuje się, co jest zachowaniem pieska. A tam się znowu biją, kłócą, oczywiście. Najedzone, wyspane i chcą się bawić. A ja bym wolała, żeby była cisza, żeby był spokój do filmowania, a tu się nie da, bo tu wszyscy gwiazdorzą. Wszyscy chcą być na pierwszym planie. Pani ma ich wszystkich filmować, zajmować się nimi, bawić, głaskać, cmokać. Hmm. Ten piesek, którego filmuję tutaj indywidualnie, ma sesję zdjęciową i filmową. To jest największy samiec, największy piesek, jakiego udało mi się wyhodować. Ten piesek, którego określam jako, jako lew, jako lew, lew, kukuruku, kukuruku, jest, no i nie mogę nic powiedzieć. Psy mają głos. Mm. Pieski mają tutaj głos.
Nic nie pomogło. Nic nie pomaga, nic nie pomaga. Nic nie pomaga, żeby się towarzystwo uciszyło, żeby dało mi pierwszeństwo za-, zabrania głosu, żeby mogła coś mądrego powiedzieć do kamery. Chciałam powiedzieć, że ten piesek jest u mnie wyhodowany jako największy z samców. Waży cztery przecinek dwadzieścia pięć. cztery kilogramy i dwadzieścia pięć deko. Określam go jako lew. Lewek, lewuś. Lew, lewku, lewko, leweczku, lwio, lwia paszczo ty. S- lwie serce ty, ty kochany dziubeczku. I powiem tak, przy jego wadze, gabarytach, ma bardzo krótką kufę, czyli pyszczek, czyli nosek. Krótki na dwa palce i zadarty, ślicznotka, to jest ślicznotka i ma krótkie łapy. Jest bardzo umięśniony, grubej kości, ma grube poduchy w łapach, tak, czyli te paluszki są takie pulchniutkie. Ma duże, ładne oczy, bardzo gęste włosy. On teraz jest ostrzyżony, bo wiadomo, jest czerwiec, jest ciepło i został ostrzyżony. Nikt nie będzie się bawił w hodowli, w czesanie pieska, w rozczesywanie każdego włoska. A tak jest ostrzyżony, wygląda estetycznie, schludnie, yy, zgodnie z, wymogami, z wymaganiami sa- sanitarnymi. Yy, Jest to czystość, higiena i estetyka, i wygoda. Wygoda dla hodowcy, wygoda dla właściciela, dla właściciela pieska też to jest wygoda, takie ostrzyżenie, i wygoda dla samego pieska. Nie, niuniek? Iu. Miał długie włosy na głowie, teraz zostały mu długie włosy na uszach i jest to fryzura tak zwana azjatycka, gdzie na włosach pozo-, gdzie na uszach pozostawia się długie włosy. Piesek przed ostrzyżeniem na głowie miał lwią grzywę, niesamowitą, rzadko spotykaną, naprawdę. Także jak ktoś Ma cierpliwość i chęci dobre, i czas, to może mu zapuścić włosy, może mu zapuścić włosy i ten piesek będzie miał gąszcz pięknych włosów, cudownych. Wybarwiony jest, tak jak widać, na grafitowo złoto. Główka cała jednolicie złota, bez smoleń, bez smug, bez pasemek, bez balejażu. Oczy ma przepiękne, duże, z obwódką ciemną, czyli oko ciemne, zarysowane, obrys oka ciemny, śliczne oczy ma. Zgryz ma prawidłowy, yy, nożycowy. Ząbków siekaczy ma sześć na sześć, czyli idealnie. Ma dwa jądra, idealnie, nie ma przepukliny. Ma prawidłowy ogon. I ma zarośnięte ciemiączko i w ogóle jest okazem zdrowia. To jest piesek silnej budowy, atletycznej, ale charakteru, ło, to jest po prostu charakter szczeniaka. Potulny, przymilny, nawet taki, że w kąciku się położy i go nie widać, nie słychać. Ale w towarzystwie innych psów nie da sobie w kaszę nadmuchać, dojdzie do miski, odgoni towarzystwo, potrafi odgonić, jak jest głodny, albo jak towarzystwo chce go odgonić, to potrafi się postawić, że jego miejsce przy misce też jest, że on ma takie same prawa jak inny, także daje sobie radę, ale nie jest pieskiem agresywnym i nie jest pieskiem hałaśliwym. Czasami są jorki, które lubią ujadać i piszczeć, i, i wyć, i ujadać. Cały dzień zwracają na siebie uwagę. Są takie modele. A ten jest taki misiu. Misiu lew. Lew lwie serce. Lew grzywa lwia. No. Kto chce go kupić, niedrogo, okazja. Za koszty utrzymania, bo ten piesek jest roczny. On przez rok ile kosztuje? Proszę sobie policzyć stawkę dzienną utrzymania Jorka, tak? Ile trzeba dać Jorkowi, żeby Jork był prawidłowo karmiony? Czy sucha karma dobrego gatunku, czy mięsko wołowe, wieprzowiny w ogóle nie dajemy w hodowli. Yy, psom nie należy dawać wieprzowiny. Yy, jeżeli to wołowina, kurczaki, w ogóle drób, yy, kurczaki, kaczki, gęsi, króliki, mięso królicze, Wołowina jest bardzo syta i bardzo zdrowa, prawidłowe żywienie na wołowe mięso. Ale wieprzowiny proszę nie podawać, unikać wieprzowiny. Ja daję też twaróg, maślanka, kefir, jogurt. Jogurt naturalny, bez dodatków, bez cukru, bez owoców, bez czekolady. Czekolada dla psa jest trucizną, tak samo jak cebula dla psa jest trucizną. Daję siadłe mleko, kwaśną śmietanę. Lubią sobie lizać śmietanę, ale kwaśną. Słodkiej nie, bo sraczka. Słodkie mleko też nie, takie świeże. Surowe mleko do przygotowania nie. Nie wolno, bo jest sraczka po takim słodkim mleku. Mleko może być skwaśniałe, czyli siadłe. Daję surowe żółtka, bomba witaminowa, A B C D E. Tyle witamin jest w żółtku. A B C D E, ale surowe żółtko, nie na twardo. Żółtko na twardo nie ma żadnych witamin. Żółtko na twardo traci witaminy, a żółtko na miękko gotowane, a jeszcze lepiej na surowo, to ma bombę witaminową. Dostaję też żółty ser, twardy żółty ser dobrego gatunku, gdzie jest bardzo dużo wapnia na kości, na ścięgna, na stawy, na oczy, na, na włosy, na pazury, kury, na pazury. Uszy podnosi. Tyntuś, ko, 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 ko. Weź się troszkę podnieś. No to tyle. No to tyle w tym ujęciu. Zapraszam chętnych, komu się lew podoba. Roczny lew, odchowany, już nie zdechnie, bo bardzo duża jest śmiertelność wśród młodych szczeniąt. Nikt tego nie bierze pod uwagę, że kupując pieska sześciotygodniowego, siedmiotygodniowego, ośmiotygodniowego, ryzykujemy. Każdy kupujący tak młodego szczeniaka ryzykuje, że może mu piesek nie przeżyć. A to hipoglikemia, a to zakrztuszenie, a to odwodnienie, a to biegunka, a to jakiś inny wirus, a to szczepienie nie przeżyje. Cuda, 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 cuda. Ten piesek jest już określony wagowo, wzrostowo, kolorem i, i, i charakterem. Yy, jest wykarmiony, wychowany i powiem co. On już nie ma zagrożenia mm, szczenięcego, tak? Bo odchowanie szczeniaków wiąże się z zagrożeniem. Jest bardzo wysoka śmiertelność wśród szczeniąt. Śmiertelność jest ciążowa, porodowa, połogowa, potem w trakcie od, odchowania szczeniąt. I to w każdej rasie. Także to nie jest, że jorki są jakieś chorowite. Nie.
Tylko są różne zagrożenia i ten, kto prowadzi hodowlę, najlepiej się orientuje, ale hodowlę trzeba prowadzić wiele lat i hodowlę trzeba prowadzić wiele sztuk, bo co innego je, jest mieć jedną sztukę suka, jedna suka i hodowla. Hodowla z jedną suką to nie hodowla, to żadne doświadczenie, zero doświadczenia. Żeby mieć doświadczenie, to trzeba po prostu mieć przypadki, mieć y, statystykę. A co to jest za statystyka? Jedna suka ra-, raz w roku urodzi przez pięć lat, tak? A potem już idzie na emeryturę. Ałała, ałała, ałała. A potem idzie na emeryturę. Coś mnie tu zabolało w ramieniu. No i tak mnie zawsze coś zaboli, to tu, to tam. No, bo jak się napięłam, czy oła, trzymałam aparat fotograficzny i aż... Ojejku, nie no. Komu się podoba, jeszcze będą inne ujęcia, inne filmiki. Zapraszam, Polwa.